Słuchaj no ty, może jesteś wierzycielem i nie możesz się dogadać z dłużnikiem na temat spłaty jego zobowiązań. A może nabyłeś wierzytelność hipoteczną i chcesz jak najszybciej zdyskontować swój zarobek. Albo na przykład wygrałeś licytację komorniczą i chcesz wejść w posiadanie wylicytowanej nieruchomości. Nie uda się to bez dogadania się z dłużnikiem. Dogadanie się z dłużnikiem to gwarancja szybkiego i dobrego zarobku. A teraz jak dotrzeć do dłużnika, jak negocjować ugodę, jak bezpiecznie dla stron zawrzeć porozumienie, a także co można, a czego nie można, żeby nie naruszać prawa i godności dłużnika. Jeżeli chcesz się tego dowiedzieć, zapraszam na dwudniowy warsztat o negocjowaniu z dłużnikiem. Zapraszam.